Widziałem twoje ogłoszenie, Jazir. Kim jest ten Sabit? Miał wam dostarczyć lekarstwa?
Tak, właśnie, miał. Zawsze co tydzień przynosił nam świeże zioła, ale już od dawna nie dał znaku życia. Wiem, zapewne nie żyje, ale nie mamy pewności. Nie znasz go. Chciał zostać jednym z bezlicych. Nie dałby się zabić od tak po prostu.
Łapię. Jakiś pomysł, gdzie mam go zacząć szukać? I co z tymi gorączkami? Nadal potrzebujecie ziół?
Sabit mieszkał w chacie na tej skalistej wysepce. I tak, zawsze tam trzymał leki. Tylko uważaj, jeśli coś dorwało Sabita, to sprawa jest na pewno poważna.
Opowiedz mi o Sabicie. Czym się zajmował przed wybuchem epidemii?
Był strażnikiem leśnym. To dzielny i dumny człowiek. Zawsze mówił, że lepiej się czuje wśród zwierząt.
Kojarzę typ człowieka. Chyba był idealnym kandydatem na bezlicego.
Nie, ten pomysł pojawił się później. Początkowo nie był wyznawcą. Dopiero gdy otrzymał błogosławieństwo matki, postanowił wspomagać ją ze wszystkich sił.
To wtedy zaczął dostarczać wam leki?
Tak, zajął się niektórymi naszymi potrzebami.
I cały czas mieszkał w tej chacie? To kawał drogi, szczególnie piechotą.
I to właśnie było w Sabicie szczególne. On się zwyczajnie nie bał. Ani potworów, ani nawet mroku. Wędrował po okolicy nocą, jakby nie było w tym nic specjalnego.
Cienka granica między odwagą a szaleństwem, co? Ej, mały, wybieram się na pocztę, więc mogę sprawdzić, czy nie czeka na ciebie przesyłka. Wiesz, co jest w środku?
Prezent? Od mamy? Napisała kiedyś do mnie, że wysyła mi niespodziankę. A jak ją dostanę, to ona wróci. I znowu się będzie ze mną bawić.
Witaj, nieznajomy. Szukasz czegoś?
Nie znasz nas, a mimo to nam pomagasz. Na chwałę matki czy dla własnej korzyści?
Po prostu chcę pomóc.
Więc jesteśmy sojusznikami. Ale to za mało.
Hej, nic nie rozumiem, czekaj!
Chyba jesteśmy ci winni przeprosiny, Kyle. Pomogłeś nam, a my wciąż wątpimy w twoje intencje. Trudno oczekiwać od kogoś, kto nie widział znaku, że będzie wielbił matkę.
Nie mam nic do ukrycia, mam uczciwe zamiary. Chcę wam pomóc.
Udaj się do jeziora, które zwą Okiem Słońca. Pokłoń się matce, a otrzymasz błogosławieństwo. Zapraszamy cię do nas, Kyle.
Wiemy, że zrobiłeś co się dało, jeśli chodzi o dopływ wody, ale odkąd znowu ją mamy, nasi ludzie chorują jeszcze bardziej. Musisz wrócić.
A więc myślisz, że Erkana tam nie było, gdy to się stało?
Nie, nie sądzę.
Rozumiem, więc?
Nie znam go osobiście, ale przez te wszystkie lata dużo słyszałam. Erkan nie był specjalnie odważny już przed wybuchem epidemii.
Cóż, znalazłem go w piwnicy. Myślisz, że ukrywał się tam przez cały czas?
Tego nie powiedziałam, ale to możliwe.
Cóż, naprawdę trudno w to uwierzyć.
W co trudno uwierzyć? Że ktoś nie chce zginąć w walce, w której nie miałby szans?
Że ktoś porzuciłby rodzinę, swoich najbliższych w takiej sytuacji.
Nie wiem, Kyle. Chciałabym wiedzieć, co mam o tym myśleć. Ale nie wiem. Nie mam żadnego zdania. Tylko, czy mógłbyś... Chciałabym teraz trochę pomyśleć. Sama.
O, Erkan, dobrze cię widzieć. Co z nią?
Wciąż nie reaguje, ale chyba jej się poprawia.
Ta, na to wygląda. A ty jak się trzymasz?
Ja... O, nawet nie zdążyłem ci podziękować. Przepraszam za tamto. Byłem w szoku. Nie myślałem... Dziękuję ci. Dziękuję za ratunek.
Ta, ostatnio bywało gorzej. Cieszę się, że mogłem pomóc.
Chciałbym być taki jak ty, ale jestem już za stary na takie numery, co nie? Teraz muszę się skupić na niej. Tylko ona mi została z mojego dawnego życia.
Jazir, co się dzieje? Coś nie tak?
Nie mamy pojęcia. Wszystko było w porządku i nagle ludzie zaczęli źle się czuć. Miałem nadzieję, że będziesz coś o tym wiedzieć.
Cóż, nie wiem, ale zobaczę, czy uda mi się coś wykombinować.
Mówię ci,
Wygląda zdrowo, jakby chyba uleczona.
Teraz wiem, że kłamiesz. Nikt nie odzyskuje rozumu po takim czymś.
Mówię ci, no, widziałem na własne oczy.
Gówno widziałeś. On się zabił, ona zmarła, a dzieciak skończył na ulicy. Wbiła se do łba, że jest łowcą czarownic czy coś.
Kto? Drugi bachor?
Nie, debilu, pierwszy.
No ta, ale tu nie ma czarownic. Same pieprzone zombie.
Zawsze za dużo pił. Nachlał się, jebnął, jej poroniła. No dalej poszło już z górki.
Ale on się nie zabił.
Wszystko wiesz? To gdzie on jest, a? Może mnie zaprowadzisz?
<laughs> Teraz jak wszędzie tyle zombie łazi? <laughs> Chyba cię pojebało.
A jebać to. Wkrótce będziemy bogaci, nie będziemy musieli się o niego martwić. Czy żyje, czy zdech, czy cokolwiek.
Ta, plan dobry, ale się martwię. Słyszałeś o tym obcym?
Słyszałem o czym?
Jakiś fagas robi dla nich brudną robotę. Jak tamtym brakuje do czegoś jaj, to on to robi.
Jak na filmie, co? Bajki o pieprzonych superbohaterach. Dorośli, kurwa.
Mówię tylko, co słyszałem.
Ta, gówno słyszałeś.
Jezu Chryste! Zamkniecie w końcu gęby, ciule! Niektórzy próbują tu spać!
Będziesz spać, jak tu skończymy.
Będę spać teraz! Wy lepiej też idźcie w kimono! Kto niby będzie potem tachał cały ten łup?
Szlak. Sukinsyn ma rację.
Dobra, dobra, przestań pitolić.
Łeb ci przy samej dupie upitole, jak z tym skończymy!
Zamknijcie się obaj.
Jebany! Co do diabła?
Co się dzieje? O mój Boże! Co się dzieje? Nie rób mi krzywdy! Poddaję się! Poddaję się!
Wyłącz tę latarkę.
Dobra. Dobra, szefie. Jasne.
Widziałem już takie wdzianko. Robiłeś wcześniej dla Raisa, co?
My... Właściwie to nie wiem. Nie mówili. Dopiero się przyłączyłem.
Nie kłam, palancie. Co wy tu dupki do cholery robicie?
Nie wiem, nie wiem!
Zdajesz sobie sprawę, że twoje życie wisi na włosku.
Okej, powiem. Ale wiem tylko, że szef miał plan. Zatruć ujęcie wody i okraść ich wszystkich. Przynieśliśmy kilka trupów. Wrzuciliśmy do wody.
Jezu, ale z was popaprańcy. Kto jest szefem? Gdzie go znajdę?
Nie wiem. Mówiłem, dopiero się przyłączyłem. Nie chciałem tego, przysięgam.
Ta? Tylko wykonywałeś polecenia, co? Zobaczymy, co Jazir na to powie. Jemu będziesz sprzedawać swoje wymówki.
Szefunciu, nie rób tego, zlinczują mnie!
Nie chcę umierać! Nie tak!
Jazir, jestem w pompowni. Przyślij tu więcej ludzi, migiem. I nie pozwól nikomu pić wody.
Co się stało?
Kilku bandziorów wrzuciło do zbiornika zwłoki. Trzeba je wyłowić i poczekać, aż woda będzie się nadawać do picia, jasne?
Jasne. Dzięki. Zajmiemy się tym jak najszybciej.
Co to? Jazir, pod jego chatą jest całe pieprzone gniazdo przemieńców. Większość jego rzeczy leży teraz w jaskini. Poszukam wam ziół, ale wątpię, żeby Sabit to przeżył.
No to po sprawie. Tylko mi się tam nie zapuszczaj. Takie gniazda to pewna śmierć.
Czekaj, chyba coś słyszałem. Orzesz w mordę. Te, lepiej nie mówić o tym Jazirowi.